Piątek po robocie dzwoni stary ziom. Mówi: wbijaj szybko, dziś odpalam dom. Z lodówki już tańczy zimne złote piwo. A sąsiad pod oknem krzyczy: daj mi piwo, ej, ej, bo to jest impreza aż po sam świt. Niech każdy dziś tańczy, kto tylko żyć chce. Ręce do góry, uśmiech na twarzy. Niech cały blok zobaczy, jak bawimy się dziś. Aż, aż. Aż, aż. Aż, aż. Aż, aż. Bas dudni w podłodze, błyskają nam światła. Każda dziewczyna dzisiaj jest zachwycająca jak gwiazda. DJ krzyczy: ręce w górę! Nikt nie śpi, a ja z mikrofonem śpiewam: hej, królowo moich dni! Bo to jest impreza aż po sam świt. Niech każdy dziś tańczy, kto tylko żyć chce. Ręce do góry, uśmiech na twarzy. Niech cały blok zobaczy, jak bawimy się dziś. Aż, aż! Aż, aż! Aż, aż! Aż, aż! Aż, aż!